Co się wydarzyło? Skoczyłem. Nie skoczyłem w tempo. Zaczęło zwalniać, jak podskoczyłem, to się zatrzymało i wyrżnąłem. Ale poza tym mamy drugie miejsce w przeciąganiu liny kategoria L. Chrystus Król walczy.
Konwencja polega na tym, aby segregować guziki kolorami i rozmiarami na czas. Trzeba zrobić to jak najszybciej. Im szybciej się to zrobi, tym dostaje się więcej punktów.
Jesteśmy tyle co po zakończeniu naszej kategorii w przeciąganiu liny w LC. Było bardzo ciężko, ale na szczęście nasza drużyna wygrała, bo jesteśmy drużyną.
Na PIM-ie w pierwszym dniu już jest fenomenalnie, bardzo, bardzo tutaj podnosi nas na nasze, prawda, radość to, jak bardzo dobrze nam idzie. Dobry start, ale oczywiście nie możemy osiąść na laurach. Musimy dalej pozostać skupieni i walczyć. Walczyć, bo na jednym dniu się nie kończy. Mamy jeszcze dwa bardzo ciężkiej pracy. I mimo wszystko, mimo tego, że mamy dużo punktów, nawet dzień się nie skończył, a co dopiero mówić o całym PIM-ie, gdzie walczymy, nie walczymy nawet o to zwycięstwo, tylko walczymy o każde endorfiny, które towarzyszą nam przy jakiejkolwiek wygranej. Jedzenie też jest bardzo dobre. Bardzo dziękujemy Oratorium Lubin Centrum, które przygotowało sklepik i pichci nam pięknie na grillu. Dziękuję.
Również chcemy podziękować Oratorium z Twardogóry za przygotowanie tego wieloboju, który każdy uczestnik może w międzyczasie skorzystać. I dziękuję wszystkim organizatorom i osobom, które wspierały ten PIM.
Słuchajcie, to jest ten moment, w którym nasza pielgrzymka do Twardogóry nabiera kluczowego momentu, bo właśnie teraz jesteśmy na ostatniej prostej do sanktuarium, do Matki Bożej i za chwilę spotkamy się z naszą mamą. Emocje są niesamowite. Ja po prostu jestem cały rozpalony, jak widać na mojej łysej głowie. Mam nadzieję, że to spotkanie u mamy będzie jak zwykle tym dobrym spotkaniem u mamy, bo u mamy zawsze jest dobre spotkanie. Mama zawsze powie jakieś słowo, mama zawsze pocieszy, mama zawsze pomoże, bo w końcu taka jest mama. Dlatego to jest niesamowite, że razem z moimi braćmi, z ministrantami, z młodzieżą idziemy teraz do mamy, żeby jej powiedzieć: mamo, kocham cię.